Gospodin s vama.
Pan z wami.
Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: Ne mislite da sam došao ukinuti zakon ili proroke.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić.
Nisam došao ukinuti, nego ispuniti. Zaista kažem vam, dok ne prođe nebo i zemlja, ne ni jedno slovce, ni jedan potez iz zakona neće proći dok se sve ne zbude.
Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni.
Tko dakle ukine jednu od tih, pa i najmanjih zapovjedi i tako nauči ljude, najmanji će biti u kraljevstvu nebeskom.
Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejszych, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim.
A tko ih bude vršio i druge učio, taj će biti velik u kraljevstvu nebeskom.
A kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim.
Riječ Gospodnja.
Oto słowo Pańskie.
Draga braćo i sestre, dragi hodočasnici, dragi slušatelji i gledatelji koji nas sada pratite i slušate.
Drodzy bracia i siostry, drodzy pielgrzymi, drodzy słuchacze i widzowie, którzy teraz towarzyszycie nam, słuchacie i oglądacie.
Mi danas slušamo jednu zanimljivu zgodu koja se nalazi evo u dijelu Evanđelja Matejeva koji se zove Govor na gori.
My dziś słuchamy o interesującej scenie, która znajduje się w części Ewangelii Mateusza. Kazanie na górze.
Isus je izgovorio mnogo riječi, a posebne su divne one njegove iz govora na gori.
Jezus wypowiedział wiele słów, a szczególnie cudowne są te, które wypowiedział podczas kazania na górze.
Među njima je na poseban način istakao onih 8 blaženstava kao pravila našega života.
Wśród nich w szczególny sposób wyróżnił 8 błogosławieństw jako zasady naszego życia.
Isus u stvari kaže kakav kršćanin treba biti.
Jezus w istocie mówi, jaki chrześcijanin być powinien, oddany i wierny Bogu, w modlitwie, dobroci, pokorze, prostocie serca,
Predan i Bogu vjeran, njemu u molitvi, u dobroti, u poniznosti, u jednostavnosti srca, u otvorenosti svoga srca prema svome bližnjemu.
otwartości swego serca na swego bliźniego, ale również człowiek powinien być otwarty na drugiego człowieka, bo właśnie tu najczęściej spotyka się Boga, tu najczęściej spotyka się Jezusa Chrystusa.
Ali isto tako čovjek treba biti otvoren i drugom čovjeku. Jer upravo tu se najčešće susreće Bog, tu se najčešće susreće Isus Krist. Nakon svega toga Isus danas kaže da nije došao dokinuti zakon i proroke, nego dopuniti.
Po tym wszystkim Jezus dziś mówi, że nie przyszedł, aby znieść prawo i proroków, lecz wypełnić.
I još više ispuniti.
Dakle, ono zašto Isus danas govori o zakonu i prorocima, jest upravo ta želja, kao što je danas kaže Sveti Pavao,
To, dlaczego Jezus mówi dziś o prawie i prorokach, to pragnienie, tak jak dziś mówi święty Paweł,
da se služi onomu što je duhovno i neprolazno.
że należy służyć temu, co duchowe i nieprzemijające.
Mi znamo da Isus u mnogo situacija znao prekršiti te takozvane izvanjske židovske propise i zakone.
My wiemy, że w wielu sytuacjach Jezus nie przestrzegał tych tak zwanych praw i ustaw żydowskich.
Pa je tako, na primjer, liječio subotom, dopustio je svojim učenicima da trgaju klasje subotom, činio je puno toga što je bilo upravo velika smetnja židovima.
Przykładowo leczył w szabat, pozwalał swoim uczniom, aby zrywali kłosy w szabat i czynił wiele z tych rzeczy, które bardzo przeszkadzały Żydom.
Zašto je Isus to tako činio?
Dlaczego Jezus tak czynił?
Zato što im je želio pokazati da zakon nije samo mrtvo slovo na papiru, nego da se on treba živjeti i objelotvoriti u našim djelima, u našoj dobroti i ljubavi.
Dlatego, że chciał im pokazać, iż prawo to nie tylko martwa litera na papierze, lecz należy nim żyć i uskutecznić w swoim życiu, w naszej dobroci i miłości.
Samo ako je on živ u našim djelima i u našoj ljubavi, onda on ima svoga smisla.
Tylko jeśli żyje w naszych uczynkach i miłości, ma sens.
Mi znamo, draga braćo i sestre, da je Bog dao nama svoje zakone i zapovjedi da bismo po njima živjeli, da bismo osigurali siguran i svet život, da bi nas oni čuvali od napasti da dajemo loš primjer, bilo svojim riječima, bilo svojim nedostojnim djelima ili pak svojim pogrešnim savjetima.
My wiemy, drodzy bracia i siostry, że Bóg dał nam swoje prawa i przykazania, abyśmy żyli zgodnie z nimi, abyśmy zapewnili pewne i syte życie, aby strzegły nas przed atakiem dawania złego przykładu poprzez swoje niegodne czyny, czy też błędne rady.
U Božjim zapovjedima jest sadržano to da se poštuje zakon Božji, jer se one upravo one tri odnose na Boga, a onih sedam na naše međuljudske odnose.
W przykazaniach Bożych zawarte jest to, że szanuje się prawo Boże, ponieważ one trzy dotyczą Boga, a 7 naszych wzajemnych relacji międzyludzkich.
I upravo zato, draga braćo i sestre, ako mi ne bi poštovali Boga, ako ne bi doživljavali njega kao svoga tvorca, vrlo bismo onda bili blizu napasti toj da onda odbacujemo i bilo koju drugu zapovjed.
I właśnie dlatego, drodzy bracia i siostry, jeśli my nie szanowalibyśmy Boga i nie uznawali Go za swego Stwórcę, bardzo szybko bylibyśmy w pokusie, by odrzucić wszelkie inne przykazanie.
Da imamo obzira prema svome bližnjemu. Vrlo bismo brzo zaboravili i činiti dobro svome bližnjemu u ljubavi.
Gdybyśmy nie mieli względów wobec bliźnich, zapomnielibyśmy czynić dobro wobec bliźnich w miłości.
I upravo zato Isus i sažimlje sve zapovjedi u dvije zapovjedi ljubavi.
Dlatego Jezus zawiera wszystkie przykazania w dwóch przykazaniach miłości.
Jedna je koja kaže: ljubi Gospodina Boga svoga svim srcem svojim, svim umom svojim i svom dušom svojom.
Jedno mówi: miłuj swego Pana Boga z całego serca swego, z całego umysłu i całą duszą swoją, a drugie: miłuj bliźniego swego jak siebie samego.
A druga je ljubi svoga bližnjega kao sebe samoga. Ako je čovjek isključen iz zapovjedi O kojima nam govori Stari Zavjet, a evo Isus nas želi danas u njima utvrditi, onda doista zakon i propisi nemaju smisla.
Jeżeli człowiek Wyłączony jest z przykazań, o których mówi nam Stary Testament, a i Jezus chce nas dziś w nich utwierdzić. Rzeczywiście prawo i przepisy nie mają sensu.
Upravo zato, draga braćo i sestre, počesto što su bili tadašnji učitelji u narodu daleko od Božjega srca i Božjega puta.
Właśnie dlatego, drodzy bracia i siostry, często ówcześni nauczyciele wśród ludu byli dalecy od serca i drogi Bożej.
Upravo oni nisu vršili sve te silne propise i zakone, jer ih je bilo toliko da ih je bilo nemoguće ispuniti.
<clears throat> To właśnie oni nie wypełniali tych wszystkich nakazów i przepisów, bo było ich tak wiele, że niemożliwym było ich wypełnianie.
Ali su imali itekako vremena da gledaju ko će u čemu prekršiti bilo koji zakon ili nekakav ljudski propis.
Ale oczywiście mieli czas na to, aby patrzeć, kto w czym nie będzie przestrzegał jakiegoś prawa czy też ludzkiego przepisu.
Isus želi da se prije svega stavi u središte djelovanja naše srce.
Jezus pragnie, aby w pierwszej kolejności w centrum działania było nasze serce.
Isus želi upravo to, da se zakon ne ukida, nego da se ispunja.
I Jezus tego właśnie pragnie, aby nie znieść prawa, lecz wypełniać, aby było wypełniane w całej swojej głębi otwartości, aby chronić nas przed wszelkim złem, by wyzwalał nas z egoizmu i uczył drogi Bożej, bo wiemy, że każdy człowiek jest obrazem Boga i że właśnie my najbardziej wypełniamy prawo Boże, jeżeli jesteśmy gotowi go wypełniać poprzez posługę bliźniemu, w potrzebie, miłości, bezsilności, osamotnieniu i wszystkim innym, gdzie w szczególny sposób powinniśmy pokazać obecność Jezusa w sobie, a zatem i poprzez swoje uczynki i dzieła, że rozpoznaliśmy obecność Jezusa w drugim człowieku, tak więc w swoim bliźnim, zwłaszcza w tym, który jest w potrzebie i niedoli.
Da bude izvršen u svoj svojoj dubini i u svoj svojoj otvorenosti, da nas štiti od svih zala, da nas oslobađa naših sebičnosti i da nas upravo uči putu Božjemu, jer znamo da je svaki čovjek slika Božja i da upravo i mi najviše ispunjamo zakon Božji ako smo ga spremni vršiti kroz svoje služenje svome bližnjemu, u potrebi, u ljubavi, u nemoći, u osamljenosti i u svemu drugome gdje na poseban način trebamo pokazati Isusovu prisutnost u sebi, a onda i svojim djelima i činima da smo prepoznali Isusovu prisutnost u drugome čovjeku, dakle u svome bližnjemu, osobito u onome koji je u potrebi i nevolji. Draga braćo i sestre, kada mi gledamo sebe ljude, kako počesto znamo vrlo lako prihvaćati sve ono što nam svijet donosi, bilo kakve promjene ili bilo kakve ponude.
Drodzy bracia i siostry, kiedy patrzymy na siebie, ludzi, często bardzo łatwo przyjmujemy to, co niesie nam świat, jakiekolwiek zmiany czy też propozycje.
Pa tako vrlo lako mijenjamo stilove mode.
I bardzo łatwo zmieniamy styl mody.
Spremni smo slušati i gledati što to rade slavne osobe, glumci, sportaši, pa možda čak i političari.
Jesteśmy gotowi, by słuchać i patrzeć na to, co czynią sławne osoby, aktorzy, sportowcy, może nawet i politycy.
A zanimljivo je da počesto nismo spremni slušati što nam govori Gospodnja riječ i što nam govore Božji zapovjedi.
A interesującym jest, że często nie jesteśmy gotowi słuchać tego, co mówi nam Słowo Pańskie i co mówią przykazania Boże.
Upravo zato bismo trebali moliti Boga da nam stvori srce ponizno i poslušno.
I właśnie dlatego powinniśmy modlić się do Boga, aby stworzył nam serce pokorne i posłuszne, serce otwarte na słuchanie Słowa Bożego i słuchanie przykazań Bożych.
Srce otvoreno za slušanje Božje riječi i slušanje Božjih zapovjedi. Oni zapovjedi koje nas uče poniznosti, služenju i ljubavi prema svome bližnjemu.
Tych przykazań, które uczą nas pokory, służenia i miłości do bliźniego.
Oni zapovjedi Koje nas uče da slušamo i poštujemo svoga Boga, da mu dajemo hvalu i zahvalnost za sve što smo od njega primili, osobito za svoje sposobnosti kojima postajemo čovječniji i ljudskiji, po kojima se proslavlja Bog po našim dobrim djelima i po našoj vjerničkoj ljudskoj spremnosti da mu služimo u ljubavi.
Tych przykazań, które uczą nas, abyśmy słuchali i szanowali swego Boga, abyśmy oddawali Mu chwałę i wdzięczność za wszystko, co od Niego przyjęliśmy, zwłaszcza za swoje zdolności, poprzez które stajemy się bardziej ludźmi, poprzez które Bóg staje się okryty chwałą poprzez nasze uczynki i gotowość, by służyć Mu w miłości.
Zato, draga braćo i sestre, kaže Isus, dok ne prođe nebo i zemlja, ne ni jedno slovce, ni jedan potezić iz zakona neće proći dok se sve ne izbune.
Dlatego, drodzy bracia i siostry, Jezus mówi: dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, dopóki wszystko się nie spełni.
Upravo biti Božji u ovome svijetu, dopustiti da se po nama događa Božja dobrota i Božja ljubav, da se po nama događa Božja blizina u našem susretu s ljudima, to je ono čemu nas usmjeravaju Božji zakoni i Božji propisi, a isto tako i proroci koji upravo počesto naglašavaju tu potrebu promjene srca i potrebu upućenosti na bližnjega do sebe, na čovjeka u potrebi.
Być Bożym na tym świecie, pozwolić, aby poprzez nas działa się miłość Boża i Jego dobroć w naszym spotkaniu z ludźmi. To jest to, ku czemu kierują nas prawa i nakazy Boże, a także i prorocy, którzy bardzo często podkreślają tę potrzebę przemiany serca i potrzebę spoglądania na bliźniego obok siebie, człowieka w potrzebie.
Zato, draga braćo i sestre, Isus danas i kaže: ko god bude vršio zapovjedi i druge učio da ih vrši u ljubavi i u poniznosti i otvorenosti svoga srca, taj će biti velik u kraljevstvu nebeskome.
Dlatego, drodzy bracia i siostry, Jezus dziś mówi: ktokolwiek będzie wypełniał przykazania i uczył innych, by wypełniali je w pokorze, w otwartości serca, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim.
A ko ne bude vršio te zapovjedi u ljubavi i otvorenosti srca i ne bude slijedio Božju riječ i Božje zakone, taj će biti malen u kraljevstvu nebeskome.
I ten, który będzie uczył ich wypełniać, a ten, który nie będzie ich wypełniał z otwartym sercem i nie będzie podążał za Słowem Bożym, ten będzie
Zato, draga braćo i sestre, srcem prigrlimo Božji zakon, Božju ljubav i Božje zapovjedi, koje su upravo nepromjenjive u tome jer nas žele naučiti putu ljubavi i putu dobra.
mały w Królestwie Niebieskim. Bracia i siostry, sercem obejmijmy prawo Boże i przykazania, które są niezmienne w tym, ponieważ pragną nauczyć nas drogi miłości i dobra.
Put ljubavi i put dobra usmjerene na sve četiri strane svijeta.
Droga miłości i droga dobra skierowana jest na wszystkie cztery strony świata.
Na putu ljubavi i putu dobra mi smo svaki dan u prilici susresti svoje bližnje, osjetiti njihove potrebe.
Na drodze miłości i dobra codziennie mamy okazję, aby spotkać swoich bliźnich, poczuć ich potrzebę.
Isto tako imamo i moć od Boga otvoriti svoje srce, da ih slušamo, da ih ljubimo, da im dobro činimo i kroz taj način vršimo Božje zapovjedi i ispunjavamo ono čemu nas uče zakon i proroci.
I mamy również moc od Boga, by otworzyć swoje serce, by je słuchać, miłować, czynić dobro i w ten sposób wypełniać przykazania Boże i to, czego uczą nas prawo i prorocy.
Evo, dao Bog da u svojoj vjernosti, svojoj požrtvovnosti, svojoj ljubavi, svojoj spremnosti da Božje zapovjedi slušamo i vršimo kroz svoja djela dobrote i ljubavi, a da upravo iz ovoga svijeta Svako zlo, sebičnost, zatvorenost i sve drugo što nije svojstveno Bogu, a ni onome ko se zove Božjim, da upravo na taj način osiguramo svoju veličinu u Kraljevstvu Božjem i po svojim djelima, žrtvi, ljubavi, poslušnosti i vjernosti Bogu budemo veliki u Kraljevstvu nebeskome i nastanimo se s našim Gospodinom i Spasiteljem Isusom Hristom.
Niech Bóg da, abyśmy w swojej wierności, ofiarności, miłości, gotowości, by słuchać i wypełniać przykazania Boże poprzez swoje dzieła dobroci i miłości, Aby z tego świata wygnać wszelkie zło, egoizm, zamknięcie i wszystko, co nie jest cechą Boga, ani tego, kto nazywa siebie Bożym, abyśmy w ten sposób zapewnili sobie wielkość w Królestwie Bożym i poprzez swoje dzieła, ofiarę, miłość, posłuszeństwo i wierność Bogu byli wielcy w Królestwie Niebieskim. I abyśmy zamieszkali tam z naszym Panem i Zbawicielem Jezusem Chrystusem.
Amen.
Amen.